Hej, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, trzecim już odcinku serii Podejmij wyzwanie, spróbuj mnie dogonić. Jeżeli nie wiecie, czym jest ta seria, to w lewym górnym rogu znajdziecie anotację do materiału, który myślę wszystko powinien wam dokładnie wytłumaczyć. Na wstępie od razu chciałem wam bardzo podziękować za wszystkie odpowiedzi wideo, które nadesłaliście mi pod ostatnim odcinkiem. Tych odpowiedzi było nieco mniej niż po pierwszym nagraniu, aczkolwiek wydaje mi się, że wiem, czym to było spowodowane. Otóż bardzo dużo osób pisało mi w komentarzach oraz prywatnej wiadomości na YouTubie, że niestety nie są w stanie nagrać dla mnie tej odpowiedzi, gdyż po prostu w pewnych miejscach ich F P S y spadają do jednego. No i faktycznie wydaje mi się, że było to spowodowane tym, że mapa Dungeon Runner posiada bardzo dużo mechanizmów, jest ona dosyć dużych rozmiarów i posiada całkiem sporo tej lawy, tak więc myślę, że wszystkie te czynniki składają się po prostu na jakość tego nagrania, no i nie dziwię się, że, że czasami wasz komputer mógł, mógł po prostu tego nie wytrzymać. Przyznam, że sam miałem problemy z nagraniem tego odcinka, czasami, <laughs> czasami zdarzało się tak, że F P S y spadały mi bardzo szybko i po prostu nie wiedziałem, co się dzieje. W takim wypadku musiałem zaczynać od nowa, no i po prostu też się denerwowałem, tak więc wydaje mi się, że, że nie ma sensu dalej nagrywać na mapie Dungeon Runner, ponieważ zależy mi, aby jak najwięcej osób wzięło udział w tej serii, tak żeby wszystko to jakoś fajnie funkcjonowało. No i właśnie, dziś jesteśmy na mapie użytkownika JerryGraw, który posiada własny kanał na YouTubie. Link do jego kanału znajdziecie w opisie pod tym materiałem, tak żebyście mogli sobie po prostu zobaczyć, cóż on tam tworzy. Mapę podesłał mi jeden z moich widzów w prywatnej wiadomości na YouTubie. Napisał on, że mapa nie jest zbyt długa, że, że nie jest jakoś specjalnie wymagająca, no i że wydaje mu się, że będzie odpowiednia pod naszą serię. No i faktycznie, gdy sobie przebiegłem tą mapę, to wydaje się ona całkiem fajna, nie jest tak jak mówił zbyt długa i wydaje mi się, że nie powinniście mieć problemu, aby po prostu nagrać dla mnie tę odpowiedź wideo. No i cóż, pomiar czasu zaczynamy podobnie jak, jak to było w przypadku Dungeon Runner, stojąc na czerwonej wełnie i naciskając ten przycisk tak, aby nasza lampa się zapaliła. Zakończenie pomiaru będzie wtedy, gdy w tamtym pomieszczeniu naciśniecie guzik, tak aby po prostu lampa również się zapaliła. Myślę, że o wszystkim dowiecie się już za sekundkę, gdy po prostu zaprezentuję wam mój bieg, będziecie mogli zobaczyć, jak ta mapa wygląda, no i zobaczycie oczywiście, jaki udało mi się uzyskać czas, tak więc ja się ustawiam na linii startu, no a w międzyczasie będę również opowiadał, będę również, zapoznam was również z najlepszą dziesiątką, która uzyskała najlepszy czas w poprzedniej mapie, tak więc widzimy się już za sekundkę, gdy będę stał na linii startu. Okej, tak więc zacznijmy sobie może od dziesiątego miejsca. Na tej pozycji mam użytkownika J B Dark Game z czasem minuta trzydzieści sześć i dziewiętnaście setnych sekundy, któremu udało się zdobyć jeden punkt w naszym rankingu. Na dziewiątym miejscu mamy użytkownika The Bots dziewięćdziesiąt siedem z czasem minuta trzydzieści pięć i dziewięćdziesiąt osiem setnych sekundy, który tym samym zdobywa dwa punkty w naszym rankingu.
E, Wyżej mamy użytkownika Listek e, z czasem minuta trzydzieści pięć i osiemdziesiąt sześć setnych sekundy, e, który zdobywa dwa punkty więcej, czyli cztery punkty. Na siódmym miejscu mamy użytkownika mister Expert Play e, z czasem minuta trzydzieści pięć i czterdzieści jeden setnych sekundy, e, co tym samym daje mu sześć punktów w naszym rankingu. E, Szybszy od mister Expert Playa był DamianXminecraft e, z czasem minuta trzydzieści pięć i dwadzieścia osiem setnych sekundy, e, co daje mu e, dwa punkty przewagi nad swoim rywalem, e, czyli zdobywa on osiem punktów. Na piątym miejscu mamy użytkownika Kinder tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden, e, którego czas to minuta trzydzieści cztery i sześćdziesiąt pięć setnych sekundy, e, no i tym samym zdobywa on dziesięć punktów w naszym rankingu. Czwarte miejsce, czyli powoli zbliżamy się do podium, e, zajął Automat kropka P L e, z czasem minuta trzydzieści dwa i jedenaście setnych sekundy, e, i tym samym zdobywa on dwanaście punktów. Trzecie miejsce zajmuje Robson trzy kropka P L, e, którego czas to minuta trzydzieści dwa i dwie setne sekundy, e, no i tym samym zdobywa on o trzy punkty więcej, czyli piętnaście punktów. E, Drugie miejsce oraz osiemnaście punktów wywalczył sobie użytkownik Screamking tysiąc trzysta trzydzieści siedem, e, którego czas to minuta trzydzieści jeden i osiemdziesiąt osiem setnych sekundy. E, No i pierwsze miejsce, czyli e, najlepszy czas, e, zdobywa użytkownik TheRogid, e, którego wynik to minuta trzydzieści jeden i sześćdziesiąt dwie setne sekundy, no i tym samym zdobywa on aż dwadzieścia pięć punktów w naszym rankingu. Tak więc ja serdecznie gratuluję całej tej dziesiątce, e, gratuluję ró-, również wszystkim tym, mm, którzy brali udział w poprzednim odcinku. E, Cały ranking, czyli listę dwudziestu siedmiu czasów, e, razem z linkami do kanałów na YouTubie, e, znajdziecie, znajdziecie na moim profilu na Facebooku, do którego link znajdziecie w opisie, tak więc zachęcam was, abyście tam zajrzeli, e, no i po prostu, e, sprawdzili, które miejsce udało wam się zająć. Okej, tak więc znacie już najlepszą dziesiątkę z poprzedniego odcinka. E, wiecie również, jak wygląda mapa, no i myślę, że teraz sami możecie przyznać, e, że nie jest ona ani zbyt wymagająca, ani zbyt długa, tak więc myślę, że bez żadnego problemu powinniście móc tutaj nagrać dla mnie tą odpowiedź wideo. Mam nadzieję, że nie będzie już nagłych spadków F P S-ów, jak to było, e, w przypadku poprzedniej mapy, e, ponieważ jak, jak sami dobrze wiecie, mój komputer do najlepszych nie należy, e, no a mimo to wszystko ładnie i płynnie mi tutaj chodziło. E, na koniec chciałbym zwrócić jeszcze waszą uwagę na jedną rzecz, e, a mianowicie w opisie znajdziecie link do pobrania oryginalnej mapy oraz do pobrania mapy zmodyfikowanej przeze mnie. E, No i chciałbym tutaj wam powiedzieć, że aby odpowiedź wideo została przyjęta, e, to musicie nagrać materiał z tej mapy zmodyfikowanej przeze mnie. Chodzi tutaj głównie o te lampy na początku oraz na końcu, e, tak abym mógł, em, jeszcze bardziej precyzyjnie, e, zmierzyć czas, który udało wam się uzyskać. E, W opisie macie również pełen regulamin tej całej serii, tak więc wydaje mi się, że warto, abyście się z tym zapoznali, e, tak żebyście po prostu e, wiedzieli, o co chodzi, e, i niepotrzebnie zadawali mi jakieś pytania, e, w komentarzach. Tak więc cóż, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. E, Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam was do oceniania oraz do komentowania. E, Jeżeli chcecie jeszcze o coś zapytać, to śmiało piszcie, e, wszystkie te wasze pytania w komentarzach. Ja w miarę możliwości będę starał się po prostu na nie odpowiadać. E, No i cóż, dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział. Mam nadzieję, że, e, że tych odpowiedzi wideo będzie jeszcze więcej, e, no i że wspólnie uda nam się jeszcze bardziej, e, rozkręcić tą naszą serię. Tak więc ja wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę wam miłego dnia, a teraz wy spróbujcie mnie dogonić.